Reklama. Partnerem cyklu Bądź dla siebie dobra jest kanał BBC Lifestyle. Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Ja się nazywam Margit Kossobudzka, jestem dziennikarką działu Nauka i Zdrowie Wyborczej. Dzisiaj będziemy rozmawiać o zdrowych jelitach, a tak naprawdę o wielkiej metropolii, którą mamy w brzuchu, zamieszkałej przez miliardy bakterii, wirusów i grzybów. Będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób skład tej metropolii oraz to, jak bardzo jest ona dynamiczna, wpływają nie tylko na nasze zdrowie, no ale niestety również na nasze choroby.
Wysokie Obcasy.
Moimi gośćmi dzisiaj są profesor Ewa Stachowska z Zakładu Żywienia Człowieka i Katedry Metabolomiki Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego
Dzień dobry, witam.
oraz pani Emilia Cesarek, która jest dietetyczką kliniczną i która prowadzi również blog Keep Fit Style. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
To może pierwsze pytanie do pani profesor, ponieważ sporo się mówi ostatnio o zdrowych jelitach, pojawia się takie magiczne słowo jak mikrobiom albo mikrobiota, ale tak naprawdę jakby się nad tym zastanowić, to trochę chyba mało kto z nas zdaje sobie sprawę z tego, co to w zasadzie znaczy.
No właśnie, bo my sami przecieramy ze zdumienia oczy, jak bardzo myliliśmy się w ocenie tego, kim my jako gatunek, czyli Homo sapiens jesteśmy, bo okazuje się, że de facto jesteśmy zlepkiem naszych komórek i komórek kompletnie od nas obcych, czyli komórek tego mikrobiomu bakteryjnego, ale też wirusowego i innych organizmów. I de facto funkcjonujemy fantastycznie jako taka jedna wielka całość, w tym ta ogromna zawartość tych mikroorganizmów jest właśnie w jelitach. Jelita są domem dla ponad 1000 różnych gatunków bakterii, które z nami fantastycznie współistnieją. Dla nas bardzo ciężko pracują. To jest jeden z najbardziej zatyranego narodku chyba, jaki jest na tym świecie. Natomiast jedynym naszym obowiązkiem jest dostarczanie tego wszystkiego, co one do tej swojej ciężkiej pracy potrzebują. Wiesz, jak teraz weszli ci ludzie na K2, jest taka ogromna radocha, że to są Szerpowie, Nepalczycy. To takie są nasze trochę bakterie jelitowe. One w większości znakomitej dla nas bardzo ciężko pracują. Tworzą różne rzeczy, od witamin po neurotransmitery albo aminokwasy, które są potrzebne do syntezy wielu bardzo cennych rzeczy.
Natomiast my o nich kompletnie nie myślimy, ba, my ludzie nauki dopiero teraz mówimy, ojej, jakie to jest cenne, że coś takiego w ogóle zaczęliśmy badać, a przeciętny Kowalski zupełnie nie ma o tym pojęcia. A już zobacz, nasze babcie wiedziały, że mamy o to dbać, tak? Że mamy jeść produkty kiszone, że mamy jeść mleczko, że mamy jeść warzywka i tak dalej. Czyli one gdzieś tam intuicyjnie czuły, że musimy o to dbać.
Pani Emilia, spojrzałam sobie na różne informacje, które są na Pani blogu i też wiem, że tu przysłała nam Pani pytania, które zadają Pani słuchacze i osoby, które czytają Pani informacje. To prawdę powiedziawszy, jak patrzę na ten zestaw pytań, wynika z tego, że ludzie naprawdę już trochę na ten temat wiedzą, że to coś się rozeszło, że coś takiego jest. Dużo ma Pani takich pytań na co dzień o mikrobiom jelitowy?
Pytań otrzymuję bardzo dużo, dlatego że moja praca głównie jest związana właśnie z osobami, które chorują na jednostki związane właśnie z problemami układu pokarmowego całego, nie tylko tutaj jakby związek z samą mikrobiotą jelitową, ale generalnie jednostki chorobowe układu pokarmowego, które są z nią bezpośrednio związane. Musimy też wziąć pod uwagę fakt, że mniej więcej od 2008 roku ten rozwój, jeżeli chodzi o temat mikrobiomu, mikrobioty i funkcjonowania naszych bakterii jelitowych na zdrowie człowieka, bardzo mocno się rozwinął. Praktycznie można powiedzieć, tak jak pani profesor już wspomniała, około 200% od 2008 roku, kiedy prowadzono taki duży projekt, który się nazywał Human Microbiome Project. Od tego momentu tak naprawdę zaczęto pisać bardzo mocno o wpływie i o związku między mikrobiomem a zdrowiem. W związku z tym myślę, że te pytania i ta ciekawość, jeżeli chodzi o rozwój tej dziedziny nauki, bardzo mocno się rozwija, właśnie ze względu na to, że mamy też dosyć duży dostęp do takiej wiedzy na ten temat. No i ludzie szukają właśnie w sensownych miejscach takiej wiedzy, stąd nawet po naszym dzisiejszym nagraniu też tych pytań będzie jeszcze więcej, tak? I tych pytań będzie coraz więcej ukierunkowanych na takie specyficzne jednostki chorobowe, czy też właśnie stany, tak jak chociażby tutaj bardzo dużo pytań odnośnie kobiet ciężarnych, jak tą mikrobiotę zaprogramować, żeby urodzić zdrowego człowieka, któremu też przekażemy te geny w postaci mikrobów w odpowiedniej ilości i jakości, żeby fajnie mógł się później i zdrowo rozwijać.
To właśnie problem niestety z mikrobiotą jelit jest taki, że ona bardzo intensywnie kształtuje się w początkowym okresie naszego życia, to znaczy to jest okres płodowy i później wczesne lata dziecięce. Natomiast trochę mniejszy wpływ na nią mamy później. Pani profesor, czy tak rzeczywiście jest?
Pani Emilia bardzo ważną rzecz poruszyła, że ludzie się pytają o bardzo zaawansowane nieraz rzeczy, natomiast jak popatrzymy na wytyczne, na to, co nas obowiązuje, to jednak my musimy do wielu rzeczy jeszcze nadal bardzo ostrożnie podchodzić i nauka swoją drogą, my zresztą sporo też tu badamy w Szczecinie i publikujemy, jesteśmy w tym głównym nurcie, natomiast pamiętajcie, że to, co jest w nauce, to, co jest w publikacjach, no z pokorą do tego trzeba podchodzić, bo często się mylimy. Jeśli chodzi teraz o to życie płodowe i sam poród i potem tą mikrobiotę jelitową, To oczywiście tak jest, że tutaj sposób przyjścia na świat, kiedyś myśleliśmy, że ma bardzo duże znaczenie, w tej chwili nikt tego nie neguje, że lepsze są porody naturalne, że absolutnie lepsze jest karmienie piersią, bo dziecko ma dwie mamy, mamę i tak zwany MUM, czyli Milk Oriented Microbiota, czyli te mikroby, które są w mleku mamy, które też mają zasiedlać jelita dzieciaka. Natomiast wiemy, że de facto człowiek dorosły i to, co się potem z nim dzieje i to, że my widzimy po prostu lawinę w gabinetach osób, które mają problemy z jelitami, to gdzieś być może w jakiejś części tylko wynika ze sposobu przyjścia na świat. Jednak opcją atomową, niestety uruchomianą bardzo chętnie kiedyś i nadal dosyć chętnie, jest po prostu antybiotykoterapia i nadużywanie antybiotyków. I to jest to, co modeluje, czyli przewlekłe choroby i niestety farmakoterapia, przewlekła farmakoterapia modeluje mikrobiotę w tym wieku dorosłym, bo ona jak dojrzeje mniej więcej w okolicach trzeciego roku życia, to potem już jest modelowana bardzo mocno przez, w tym negatywnym niestety słowa znaczeniu, przez takie długotrwałe leczenie. I tu, gdyby pani Emilka gdzieś tam zechciała przeanalizować swoich pacjentów, najczęściej ci, którzy mają takie spore problemy jelitowe, to są ci, którzy na przykład mówią, że w dzieciństwie mieli zapalenie zatok, mieli często podawane antybiotyki. To się potem strasznie długo ciągnie.
Oczywiście, bardzo często zapalenie ucha u dzieciaczków, tak, czy tam jakieś problemy takie anginowe, to jak najbardziej ma na to bardzo, bardzo duży wpływ.
Tak. No i zgodnie z literaturą to jest właściwie jedyne w tej chwili takie mocne uderzenie, ta opcja atomowa, to jest długotrwała farmakoterapia w dzieciństwie.
Czyli mówiąc krótko, nie wiadomo, jak dużo możemy poprawić w naszej mikrobiocie w okresie dorosłości, natomiast bardzo dużo możemy zepsuć. Rozmawiamy o antybiotykach, ale pojawiają się też takie pytania dotyczące innych klas leków, na przykład leków antydepresyjnych, które też dosyć intensywnie w tej chwili są stosowane. W okresie pandemii to, co się teraz dzieje, na pewno jeszcze zwiększy liczbę, znaczy już wiadomo, że zwiększyło liczbę osób potrzebujących pomocy i one po prostu tych leków potrzebują, no nie jest ich widzimisię. Ale są też różne inne leki. Generalnie jesteśmy i jako Europejczycy, i jako Polacy takim narodem chętnie jedzącym wszelkie preparaty. Czy to też ma wpływ na to, w jaki sposób funkcjonuje nasz mikrobiom?
Szanowni Państwo i droga Pani redaktor, w tej chwili wiemy, że właściwie wszystkie leki, albo większość z tych, która została przebadana, mają wpływ na mikrobiotę jelitową. No bo te, które są brane najczęściej, czyli metformina u pacjentów z cukrzycą, metformina zmienia mikrobiotę. Wydaje się, że nawet ma dosyć korzystne działanie na mikrobiom jelitowy, ale na przykład w zeszłym roku opublikowano doskonałą pracę, bardzo wnikliwą, pokazującą wpływ statyn, czyli kolejnych bardzo często branych leków, które zmieniają mikrobiotę jelitową. I właściwie jak popatrzymy, na te badania, to większość z leków, na pewno leki antypsychotyczne, czy te leki stosowane właśnie w psychiatrii, one bardzo zmieniają mikrobiom jelitowy, niestety w takim niekorzystnym też bardzo często rycie, czyli jeżeli nie wspomożemy tego pacjenta też odpowiednim żywieniem i też terapią, zwiększymy na przykład podaż witamin czy minerałów, które są pomocne w syntezie neurotransmiterów, to tutaj naprawdę może być spory problem. No, praktycznie każdy lek, który został do tej pory przebadany, ma wpływ na mikrobiotę i niestety większość z nich ma ten wpływ negatywny, zdecydowanie negatywny.
No oczywiście niestety nie możemy się wyzbyć leków. To też nie jest zachęta dla Państwa, żebyście rezygnowali ze swoich terapii, które wymagają leczenia.
Absolutnie, tylko trzeba zadbać wtedy może bardziej o mikrobiotę, jeść takie, pewnie będziemy o tym mówić, co wtedy trzeba jeść, żeby zniwelować ten negatywny efekt. No może od razu trzeba powiedzieć, że my tu mówimy o mikrobiocie, jak ktoś bierze statynę, to powinien brać koenzym Q, powinien brać magnez, to samo przy metforminie i ludzie będą myśleli teraz o mikrobiocie, a zobacz, nie pomyślą o takich najprostszych rzeczach, które na ulotce tego leku jest napisane, że mają brać. Poza tym magnez też wpływa pozytywnie na niektóre gatunki bakterii właśnie jelitowych. Także to wszystko jest jednym takim wielkim, jednym wielkim matrixem. Jeśli się długo bierze leki, to ma się efekty uboczne, czuje się te efekty uboczne i także trzeba pamiętać, że te efekty uboczne czuje to nasze, świetnie to nazwałaś, miasto, metropolia, ta metropolia też. Ona tam, coś tam się zaczyna dziać, światła nie działają tak jak trzeba, albo śmieci ktoś tam nie wywozi, prawda?
Tak, zdecydowanie. Pani Emilio, w takim razie skoro rozmawiamy o chorobach, jak widać w sytuacji, kiedy jesteśmy chorzy przewlekle, mleko się już trochę wylało, można próbować oczywiście minimalizować tego skutki, no ale to tylko i wyłącznie nam coraz dobitniej pokazuje, jak ważna jest profilaktyka, czyli jak ważne jest to, żebyśmy na co dzień funkcjonowali tak, żeby tych chorób na siebie nie ściągać. Jak to wygląda od strony żywienia? Czy to mówimy o lekach, ale czy to, co jemy, rzeczy, które w siebie wrzucamy czasami bezmyślnie, czy to też wpływa na nasz mikrobiom jelitowy?
Oczywiście powiedziałabym, że to tak na dobrą sprawę ma niebagatelny wpływ. Tutaj odwołując się jeszcze tak na dobrą sprawę do połączenia chociażby wyciągania składników odżywczych z diety versus suplementowania danych składników mineralnych czy też mikroelementów. Takim przykładem, który jest dosyć głośny i warty poruszenia, jest chociażby żelazo, który w nadmiarze wpływa na nasze komórki cytotoksycznie. Natomiast jeżeli chodzi o żelazo, to żelazem nasze mikroby się nie odżywiają, odżywia się nimi między innymi borelia. W związku z tym, jeżeli my mamy pacjenta, który przewlekle ma niedobory żelaza, to ważniejszą kwestią będzie to, by jego ilość żelaza uzupełnić chociażby z diety, czy też właśnie z z dietą, kiedy przyswajanie żelaza poprawimy i sprawdzenie tego, jak funkcjonuje chociażby inny odcinek układu pokarmowego, który jest odpowiedzialny za przyswajanie tego żelaza, czyli chociażby tutaj żołądek i ta pierwsza część naszego jelita cienkiego, niżeli suplementowanie żelaza, które może mieć właśnie negatywny wpływ na kształtowanie czy też uszczuplenie naszych mikrobów w jelicie grubym, tak? Więc tutaj jeżeli chodzi o dietę i generalnie styl odżywiania, to on ma jak najbardziej duży wpływ na to, jak ta mikrobiota jelitowa wygląda. Jeżeli chodzi o badania naukowe, to też naukowcy, jeżeli chodzi o mikrobiotę, wyróżnili tak zwane enterotypy, tak? Enterotyp pierwszy, drugi i trzeci, który jest właśnie dominowany tym, w jaki sposób my się odżywiamy, też jakie mikroorganizmy będą w jakby większej ilości u danej osoby, jak będziemy musieli dobrać styl żywienia dla takiej osoby, więc tutaj jeżeli chodzi o dietę, no to będzie miała ona bardzo, bardzo duże znaczenie. Myślę, że pani profesor też się ze mną zgodzi, że jeżeli chodzi o najnowsze wytyczne, to tak na dobrą sprawę dieta jak najmniej eliminacyjna, jak najbardziej różnorodna, która będzie bogata przede wszystkim w błonnik pokarmowy, który będzie stanowił pożywkę dla naszych mikrobów, tak, czyli będzie prebiotykiem, który będzie właśnie odżywiał bakterie, które będą mogły się pożywiać i wzrastać, ale również będzie to związane chociażby z produkcją krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, które wpływają na nasz układ odpornościowy, na odżywienie kolonocytów, które będą związane z odbudową naszego nabłonka, naszych błon śluzowych, które są właśnie związane z układem odpornościowym, a stąd już niedaleka droga do tego, żeby chociaż zapobiegać tym chorobom cywilizacyjnym, takim jak choroby autoimmunologiczne czy choroby zapalne jelit. Więc tutaj, jeżeli chodzi o dietę, myślę, że warto jest zwrócić na to bardzo, bardzo mocno uwagę i położyć na to nacisk.
Ewa, to powiedz coś może, ponieważ dużo się bardzo mówi o tym błonniku pokarmowym, tak jak przed chwilą powiedziała Emilia, i o diecie zdecydowanie bardziej roślinnej. Odchodzimy w tej chwili od mięsa. Ja nie mówię, żebyśmy od razu wszyscy zostali weganami bądź wegetarianinami, ale no jednak to zalecenie jedzenia mięsa zdecydowanie jest mniejsze niż było jeszcze powiedzmy dekadę temu. W jaki sposób taka dieta bardziej roślinna może nam sprzyjać?
To jest bardzo ciekawe w ogóle zagadnienie i takie pięknie się wpisujące jeszcze teraz w pandemię, w to, że musimy tą planetę oszczędzać, a więc my i nasze bakterie, no bo już mówimy, jak mówimy my, to mówimy o tym takim wielkim superorganizmie. One rzeczywiście przystosowaliśmy się ewolucyjnie, czyli zobaczcie, setki milionów lat do tego, żeby jeść to, co było dostępne pod ręką. Przede wszystkim nieprzetworzone, bo rewolucja przemysłowa przyniosła tą żywność przetworzoną, to jest ostatnie 50, 60, 70 lat. I zobaczcie, że ludzie żywili się raczej produktami pochodzenia, bo dieta była mieszana, więc ja tutaj w tym sporze, czy warto być weganinem, nie będę brała udziału, bo po prostu nie wiem. Wiem tylko, że nasze bakterie jelitowe, znaczna ich część, a na pewno większa część z tych takich, które są dobroczynne, czyli prowadzą fermentację tak zwaną sacharolityczną. One wymagają właśnie błonnika. I teraz znowu głównym, w ogóle, może nie tyle błonnika, co tak zwanych węglowodanów dostępnych dla mikrobiota, bo wyobraźcie sobie też Państwo, że większość, my sobie wyobrażamy, że cukry, no to zjem natychmiast, bach, tyję i to jest coś, co jest zawarte w słodyczach, tak? Albo tam już wiemy, że może być w ziemniakach, chlebie, nie chcemy tego, bo od tego tyjemy. A tymczasem mnóstwo węglowodanów jest takich, których my w ogóle nie strawimy, natomiast one są niezbędne dla naszych bakterii jelitowych, czyli one przejdą przez przewód pokarmowy i dopiero bakterie jelitowe zaczną je fermentować, wytwarzając dla nas dużo tak płynnego złota, czyli czegoś, z czego de facto my najbardziej potrzebujemy. I dlatego takie bardzo negatywne było odrzucanie produktów zawierających nisko przetworzonych. To było lata 50., 60., biała mąka, to był szał, to było dobre, smaczne, to był synonim bogactwa. Teraz wiemy, że to było na bogato dla człowieka, dla jego bakterii to była dramatyczna historia. I oczywiście tak, tych częścią nietrawionych przez nasze enzymy węglowodanów jest także błonnik. Tych błonników jest bardzo dużo różnych rodzajów, różnych odmian. One odpowiadają za wzrost konkretnych bakterii jelitowych, więc teraz nam się wydaje, że nawet potrafimy to w jakiś sposób przewidzieć, że jeżeli damy odpowiedni błonnik, no to nam wyrosną, czy wzmocni się wzrost odpowiednich bakterii jelitowych. Natomiast pamiętajmy także, że bardzo niewielka ilość tego błonnika jest także w produktach pochodzenia, czy tych raczej węglowodanów dostępnych do mikrobiota, jest także w produktach pochodzenia zwierzęcego. Ale to, co jest na pewno w produktach pochodzenia zwierzęcego i co bardzo nie sprzyja nam bardziej niż naszej mikrobiocie, to jest duża ilość białek o dużej zawartości aminokwasów, takich mocno związanych z patogenezą. Czyli jeżeli jemy białka pochodzenia zwierzęcego, to produktami końcowymi trawienia tych białek, my strawimy do aminokwasów, prostych takich cząsteczek, które wchłoniemy, cała reszta pójdzie do jelita grubego i tam ulega zjawisku fermentacji proteolitycznej. I tu jako produkt końcowy już nie będzie płynne złoto. <laughs> Będzie coś, co właśnie w tej pięknej metropolii będzie nam wywalało śmieci i do rynsztoka wlewała nieczystości. To jest skatol, indol, to są aminy biogenne, które są mocno rakotwórcze, mocno negatywnie wpływają na nasze samopoczucie. I znowu badania pokazują, że przecież w roślinach jest też mnóstwo białka, białka pochodzenia roślinnego, ale tam skład aminokwasów jest na tyle inny, że to białko nie daje tak dużej ilości tych negatywnie działających cząsteczek. Dwa, że w roślinach zawsze jest ten błonnik, a ten błonnik fermentując jednocześnie z białkiem da nam to płynne złoto, które troszkę zniweluje to negatywne działanie tych produktów końcowych fermentacji białka przez bakterie. To jest niesamowite, nie?
Absolutnie fantastyczne. <laughs>
No tak to wygląda, słuchajcie, nawet jak się ugotuje to białko zwierzęce, to już lepiej niż się usmaży. To są takie badania, które teraz trwają, mnie one fascynują, bo słuchajcie, o tyle też i tu panią Emilkę chciałabym, żeby mi też pomogła w takim apelu, bo słuchajcie, też nie możemy w tej chwili walić jak w bęben w ogóle w produkty białkowe, żeby się ludziom nie wydawało, że jeść tego nie można, bo natychmiast tam zatruje się amoniakiem czy siarkowodorem. No pamiętajmy, że jak nie ma białka, to też spada masa mięśniowa i u ludzi, którzy są wyniszczeni, to układ immunologiczny potrzebuje głównie białka, więc tu musimy być bardzo, bardzo ostrożni. My tylko mówimy, że potrzebne jest bardzo białko roślinne, że roślin powinniśmy jeść dużo, dużo więcej. Powinniśmy wrócić do biednej diety, gdzie to mięso było raz w tygodniu, a nie codziennie. To nas gubi.
Pozwolę sobie tutaj dodać troszkę do pani profesor, żeby pociągnąć ten temat fajnie, nawet bazując na tym, jakie są najnowsze wytyczne Instytutu Żywności i Żywienia, a mianowicie nie piramida zdrowego żywienia, ale talerz, tak, zdrowego żywienia, gdzie tak na dobrą sprawę wiemy, że na kilogram beztłuszczowej masy ciała przypada u człowieka około 0,7 grama białka, tak? Kiedy chcemy troszeczkę bardziej ten organizm dożywić w konkretnej jednostce chorobowej około gram do 1,5 grama maksymalnie. Natomiast kiedy ja nawet analizuję diety moich podopiecznych czy diety ludzi, z którymi do mnie przychodzą do gabinetu, to widzę, że tego białka jest dużo, dużo za dużo. Jest go bardzo dużo. Mięso występuje 2, 3, 4 razy dziennie nawet w posiłkach. Często jest to mięso bardzo mocno przetworzone i tutaj właśnie to, o czym pani profesor też wspomniała, amoniak, siarkowodór, to są wszystkie produkty, które będą gdzieś tam wpływały negatywnie, ale również ten przerost proteolitycznych bakterii, który teraz jest bardzo często zauważalny chociażby w kontekście rozrostu bakteryjnego w jelicie cienkim, ale też nie tylko jelicie cienkim, ale również w jelicie grubym, tak, rozrostu metanogenów chociażby i to będzie się bardzo mocno znowu wiązało z szerszą drogą w kierunku chociażby autoimmunologii, jeżeli chodzi o jelito, czy też tutaj wpływu na chociażby raka jelita grubego. Też są badania, które pokazują, że właśnie mikrobiom jelitowy i to zdrowie człowieka, wpływ tej flory bakteryjnej ma znaczenie w kontekście częstości występowania nowotworów, przede wszystkim właśnie raka jelita grubego i przede wszystkim u mężczyzn, którzy tego błonnika właśnie pokarmowego z dietą dostarczają sobie dużo, dużo za mało, tak? I on ma właśnie wpływ na to, jak to nowotworzenie się ewentualnie może rozwijać, więc tutaj do tego apelu pani profesor się jak najbardziej przychylam, żeby spojrzeć na tą dietę, żeby ona była pełnowartościowa i żeby jak najwięcej składników odżywczych wyciągnąć dla tych naszych bakterii, no a niestety z białka nie wyciągniemy tych składników odżywczych tyle, ile z owoców czy warzyw.
Pani Emilia, dobrze, ale no nie samą dietą człowiek żyje. Jeszcze musimy spać, musimy być aktywni fizycznie, musimy starać się nauczyć, w jaki sposób redukować stres. Rozumiem, że te pozostałe czynniki zdrowego stylu życia też mają wpływ na dobrostan tej mikrobioty jelit.
Oczywiście i tutaj powiedziałabym nawet, że to są takie trzy kluczowe sprawy, jeżeli chodzi o kształtowanie w ogóle ludzkiego zdrowia. To są takie potrzeby, podstawowe potrzeby fizjologiczne, które zostały ustanowione, bez których jakby nie pójdziemy dalej. Czyli do momentu, kiedy człowiek nie będzie odżywiony, wyspany, i nawodniony, to niestety żadne inne funkcje fizjologiczne, chociażby rozrodcze funkcje, nie będą się kształtowały, tak? Więc tutaj jeżeli chodzi o sen, to jak najbardziej jest to bardzo ważna kwestia, on również wpływa na mikrobiom. Nasza mikrobiota jelitowa, tutaj pani profesor może potwierdzić, będzie się zmieniała również w perspektywie chociażby rytmu wiosna, lato, jesień, zima, tak? Dlatego, że dostępność do pożywienia będzie z tym bardzo mocno związana, czyli ta sezonowość i też zupełnie inaczej będą te mikroby odżywiane w momencie, kiedy my mamy dużą dostępność do słońca, rozwija się większa roślinność, tak? Mamy większe bogactwo owoców, warzyw, jeżeli chodzi o żywienie, niż zimą, gdzie bardziej korzystamy z kiszonek, czy też z takich produktów, które sobie zazimowaliśmy, tak? Za lata, czy gdzieś tam zamroziliśmy. Więc sen oczywiście, rytm dobowy, chronobiologia to będzie miało przeogromny wpływ, no i również stres, tak? Ja zawsze moim podopiecznym powtarzam, że w momencie, kiedy się bardzo mocno stresują, to uszczuplają sobie poziom bifidobakteriów, które jest najciężej w sumie uzupełnić z diety, czy też z ewentualnej suplementacji z zewnątrz.
Czy w takiej sytuacji to rzeczywiście <laughs> dosyć sporo jednak trzeba robić na co dzień, żeby o te swoje mikroby dbać? Ja chciałam jeszcze zapytać Was na koniec o taką rzecz. Brać probiotyki czy nie brać probiotyków? Bo zrobiło się w tej chwili dość głośno na ten temat i powiedziałabym wręcz modnie.
Co ja mogę powiedzieć, probiotyki to są konkretne szczepy dla konkretnych potrzeb, ale z drugiej strony probiotyki to też jest suplement diety, to nie jest lek, bo w wytycznych lekarskich dla stosowania probiotyków nie jest dużo. Właściwie to są biegunki podczas podróży, biegunki po antybiotykach. Natomiast nawet w tym roku Amerykańskie Towarzystwo Gastroenterologiczne w ogóle wycofało probiotyki dla zespołu jelita drażliwego, co jest zupełnie dla mnie zdumiewające. Natomiast probiotyk jest czymś, co ma trochę podkręcić naszą mikrobiotę jelitową do działania, bo najczęściej one działają w ten sposób, że zasiedlają konkretną niszę i tam się namnażając w tej niszy zaczynają porządkować obszar wokół, czyli dają taki dobry przykład dla innych bakterii, te inne bakterie zaczynają rosnąć i sprzyja to, czy zmniejsza możliwość rozrostu tej mikrobioty patogennej. Może tak być, że ze wszystkim po pewnym czasie robi się moda, tak jak teraz wszyscy morsują, to też wszyscy zaczynają brać probiotyki. Probiotyki się bierze zawsze po coś, tak? Jeżeli mamy problemy z osią mózgowo-jelitową, no to bierzemy te, które mogą nam pomóc w poprawie nastroju. Jeżeli mamy biegunkę, to bierzemy te, które mogą nam tą biegunkę złagodzić. Natomiast musimy też pamiętać, że lekarze mogą nie chcieć nam dać tych probiotyków, bo ich po prostu nie ma we wskazaniach lekarskich. Natomiast dietetycy, którzy już nie są objęci takimi tutaj restrykcjami, O wiele chętniej po prostu o tych probiotykach mówią, no bo <laughs> probiotyk jest traktowany jako składnik żywności. Ja tylko chciałabym zwrócić uwagę na jakość probiotyków, bo tego znowu też jest na rynku i ludziom wydaje się, że każdy jest taki sam, tak samo dobry. No probiotyk musi być dobrze wyprodukowany i dobrze opisany i musi mieć badania kliniczne. Jeśli tego nie ma, no to on po prostu nie wiemy, co my przyjmujemy. Tak? Musi być nazwa szczepu, konkretna nazwa szczepu podana. Nie możemy kupić Lactobacillus plantarum, tylko Lactobacillus plantarum, konkretny szczep, czy inną bakterię. O tym musimy pamiętać, bo dużo jest na rynku probiotyków i właściwie to nie wiadomo, co to jest, co to za bakteria, jakie może. A pamiętajmy, że bakteria może nieść ze sobą także bardzo negatywne informacje, na przykład może wnieść nam gen antybiotykooporności, czyli de facto taki niezbadany probiotyk może nam zaszkodzić. I to jest też taka jeden z kamyczków dla rynku probiotyków, że lekarze po prostu boją się tej mody, która w tej chwili rozlewa się bardzo.
Emilio?
Jeżeli chodzi o podsumowanie tego tematu, to w zasadzie wszystko zostało powiedziane. Ja jedynie od siebie jako dietetyka mogę powiedzieć, że jeżeli bezpiecznie używam probiotyków, czy też pracując z dużą ilością gastroenterologów, bo pracuję z lekarzami na co dzień, zawsze podejmujemy ten temat bardzo świadomie, właśnie skorelowane muszą być badania, musi być to bardzo mocno ustawione pod kątem jednostki chorobowej, dla której jest dedykowany dany szczep, rodzaj i gatunek preparatu, który wybieramy, musi być bardzo dobrze udokumentowany. Natomiast to, co jeszcze jest ważne, na co ja zwracam uwagę, to przede wszystkim też sensowność probiotykoterapii, która jest już prowadzona dla danego pacjenta, żeby zaczynać bardzo powoli, żeby nie rzucać się, że tak powiem, na wszystkie możliwe dostępne preparaty, tylko żeby robić to krok po kroku, czyli nawet zaczynać zasiedlanie tej mikrobioty od jednoszczepów, potem powolutku obserwując, tak, stan, jak ta osoba się czuje, jak zachowują się jej trzewia, żeby ewentualnie tą probiotykoterapię rozszerzać. Także tyle, jeżeli chodzi jeszcze o moje zdanie na ten temat i myślę, że resztę zdecydowanie dopowiedziała pani profesor.
Generalnie zasada jest taka, że jednoszczepowe w dużej koncentracji przez maks 8 tygodni a la longa, potem się robi przerwę. Natomiast wtedy, kiedy jest problem w jednym miejscu skoncentrowany, na przykład nie wiem, jest biegunka czy bóle brzucha, no a te wieloszczepowe, no to mają takie działanie bardziej ogólne, to fibromialgia, bóle, zaburzenia osi mózgowo-jelitowej, ale słuchajcie, no nie ma wytycznych, to są dopiero badania, oczywiście badania kliniczne z wykorzystaniem dobrze skonstruowane, no ale żeby z tego zrobić zalecenia, no to tych badań musi być jeszcze, jeszcze dużo więcej. Ale na podstawie tego, co wiemy, no to wiemy, że probiotyki naprawdę fajnie mogą pomóc w terapii, zarówno mogą pomóc lekarzowi, jak i bardzo mogą też pomóc dietetykowi. No tylko trzeba umieć je poprawnie zastosować.
Czyli dbajmy o siebie, dbajmy w ten sposób również o swoje bakterie jelitowe. Nie zapomnijmy o tym, że wysypiając się, będąc aktywnym fizycznie, zdrowo się odżywiając, karmimy nie tylko swoje komórki, ale też te wszystkie Mikroorganizmy, które nas zasiedlają i które, jak tutaj wspomniały pani profesor i pani Emilia, pomagają nam w codziennym życiu i w zachowaniu przede wszystkim zdrowia i unikaniu chorób. Ja bardzo dziękuję ze swojej strony. Moimi gośćmi byli profesor Ewa Stachowska z Zakładu Żywienia Człowieka i Metabolomiki Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego w Szczecinie oraz Emilia Cesarek, dietetyczka kliniczna, autorka bloga Keep Fit Style. Bardzo serdecznie panią dziękuję. Ja się nazywam Margit Kossobudzka. Serdecznie dziękuję za audycję.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy wtorek. Reklama. Chcesz wiedzieć więcej? Oglądaj program Czy masz zdrowe jelita na kanale BBC Lifestyle.